Cześć, witam Was. Witam Was w ostatnim odcinku już naszej przygody z Riesenbergiem, czyli z pilotowaną wersją bomby latającej V1. I co? No ci, co byli na live'ach, to wiedzą, jak to wszystko wyglądało. Przepraszam Was, że live'y nie obejmują całego składania i chyba tak to się nie da zrobić, żebym ja ogólnie tak na przyszłość mówię, żebym ja dał radę całość faktycznie składania modelu na live'ach zrobić. Czasami się to nie da, czasami czas nie pozwala, czasami na przykład jestem w doskoku tak na pół godzinki, to nawet mówię, powiem szczerze, nie opłaca mi się tego live'a odpalać. Także przepraszam Was za to, że niektóre etapy giną w pomroce dziejów, ale no niestety tak to jest. Też ci, co byli wczoraj podczas nakładania kalkomanii na tym modelu, przedwczoraj, albo wczoraj, nie pamiętam, że to było wczoraj, to też mogli być świadkami dantejskich scen, że ja tu po prostu miałem ochotę po prostu wszystko to rzucić i wjechać w Bieszczady, jak to mówią. No ale jakoś udało mi się to doprowadzić do końca. Także nie miejcie do mnie żalu, że czasami po prostu live'a nie ma, bo na przykład coś mi nie wychodzi z modelem i po prostu nie chciałbym, żebyście na to patrzyli, <laughs> na moją klęskę. No, ale ogólnie tak to jest, nie? Także ogólnie wszystko prawie że na live'ach jest pokazane, etapy malowania. Także tak, więc co? Proszę Państwa, samolot, chyba tak to trzeba nazwać, samolot Fieseler Fi 103 A1 RE4, tak to się nazywa fachowo. Tak jak powiedziałem, jest to pilotowana wersja, była to pilotowana wersja bomby latającej V1, czyli takiego bardzo wczesnego, można powiedzieć, pocisku klasy Cruise. O co chodziło? Może ja taką genezę małą powiem. Niemcy bardzo mocno chcieli mieć jakąś taką broń odwetową, która faktycznie zadałaby mega wielki cios i krzywdę Wielkiej Brytanii oraz wojskom inwazyjnym stacjonującym w tejże. Już po inwazji także celami stawały się porty przeładunkowe, na przykład Antwerpia, i używali właśnie do tego pocisków typu V1 oraz V2. Tylko z tym, że no ich wadą było, jak dobrze wiemy, celność. Celność, gdyż takie V1 czy V2 można było wycelować w miasto, ale nie dało się na przykład wycelować w fabrykę albo, nie wiem, w parlament albo takie rzeczy. Także no była to szczególna wada. Tak samo na przykład jak nie nadawały się te bronie do atakowania okrętów, mostów, tudzież no po prostu nie było możliwości trafienia.
Tak dla przykładu, powiem szczerze, nie wiem dokładnie jak wyglądało celowanie V2, ale V1 miało taki system, że po wystrzeleniu z takiej wyrzutni stacjonarnej, bo ona nie była mobilna jak najbardziej, po wystrzeleniu miał zaprogramowany autopilot, bardzo prosty, miał zaprogramowany kurs, na jaki miał się udać, czyli mniej więcej te wyrzutnie były wycelowane w cele, czyli na przykład w Londyn, tudzież w Anglię. On mógł po starcie zrobić delikatny kurs i tak sobie leciał. Wchodził na wysokość przelotową, tam to było bodajże jakieś 500 metrów, czy tam kilometr. I z prędkością tam ponad 400 kilometrów, między 500 a 400 sobie leciał. I teraz licznik po prostu, licznik liczył czas lotu. Prędkość była zadana, prosta arytmetyka, że żeby na przykład z wyrzutni gdzieś tam na wybrzeżu Francji, żeby dolecieć do Londynu, potrzebował na przykład, nie wiem, strzelam teraz, bo powiem wam szczerze, nie wiem ile to było, no ale przypuśćmy 20 minut. I po upływie 20 minut lotu kursem z zadaną prędkością zakładano, że był nad Londynem. Więc wtedy zegar po prostu odcinał paliwo i V1 przechodziła w ostre nurkowanie i uderzała w cel. Jak się celowało V2, nie mam pojęcia, ale to już jest zadanie dla inżynierów. No ale Niemcy w pewnej chwili stwierdzili, że woleliby broń, która by mogła trafić na przykład w most, albo w budynek jakiś określony, albo na przykład w okręt, czy tam w statek, który przewozi wojska desantowe. No i do tego celu na początku wymyślili sobie taki samolocik, co się nazywa bodajże Heinkel 328. Był to taki prosty samolot napędzony dwoma silnikami pulsacyjnymi Argus. No i testowali ten samolocik, ale niestety okazało się, że wibracja od tych dwóch silników jest tak potężna, że w zasadzie nie da się nim sterować. On był wykonany całkowicie z drewna i tak dalej, po prostu się rozpadał. Więc jakoś tak wymyślili, że może użyć czegoś, co już mamy, czyli tutaj wzrok skierowali na Fi 103, czyli V1. No i a że wcześniej V1 faktycznie miała swoją pilotowaną wersję, bo miała taką przypadłość, że podczas testów ogólnie, jakie wykonywali, ona nie bardzo chciała latać. Po starcie wpadała w korkociąg. Inżynierowie za bardzo nie wiedzieli, czemu to się dzieje. No i tutaj w sukurs przyszła najlepsza pilotka III Rzeszy, szybowcowa, oblatywaczka, ogólnie fanatyczka Adolfa, Hanna Reitsch. I ona po prostu stwierdzili, że dobudują jej kabinkę w tym V1, wsadzą ją tam do środka, dadzą jej stery i niech sobie leci. No i faktycznie rozwaliła się chyba tym 3 razy, ale za czwartym razem faktycznie udało jej się, że tak powiem, jak to się mówi, złapać byka za rogi. No i tam jakieś wnioski przekazał inżynierom, że faktycznie samolot po prostu przeciąga od razu po starcie. Zostały tam wprowadzone jakieś zmiany i od tej pory V1 zaczęły latać. I na tej podstawie stwierdzili, no, że w zasadzie czemu nie zrobić po prostu sterowanej sterowanej wersji V1. I tak poprzez szybowce, poprzez takie elementy maszyny próbne, bo także była wersja dwuosobowa, zamiast głowicy bojowej siedział tutaj pilot, było to holowane i pamiętacie, jak robiłem Wakazukare, na tej samej zasadzie po prostu szkolono się do latania tymi aparatami. No i finalnym takim egzemplarzem był właśnie ten RE4, czyli już wersja bojowa z pilotem. Powiem Wam tak, zostało przeszkolonych 70 pilotów do latania na tych egzemplarzach, do jednego lotu w zasadzie na tych maszynach. Samych maszyn wykonano około 170. Tylko tutaj należy oddać prawdę. Przywódca III Rzeszy Adolf w pewnej chwili powiedział, że nie. Nie wykorzystamy samobójczych ataków, nie wykorzystamy broni samobójczych, stricte samobójczych, bo tutaj zakładano, że on się może uratować. Pilot może wyskoczyć, no ale naprawdę, powiedzcie mi, w jaki sposób? Za głową miał silnik. Za głową miał silnik. Jak szacowano szanse na przeżycie po nacelowaniu na cel, wejście w lot nurkowy i wyskoczenie były 1%. To naprawdę no, nie mieli szans, nie? No i w końcu Adi powiedział, że nie, sorry Batory, ale honor i tak dalej nie pozwala, żeby żołnierze, tudzież cywile, którzy mieli latać tymi urządzeniami, ginęli w taki sposób. Można powiedzieć, chwała mu za to. Z jednej strony tak, no, ciężkie etyczne, że tak powiem, są tutaj rozkminy. Ja tego podejmować nie będę. W każdym razie około 170 egzemplarzy tych samolotów po wojnie było. Amerykanie zdobyli parę sztuk, Brytyjczycy parę. Testowali oczywiście w różnych konfiguracjach. Jako ciekawostkę, ja też nie wiem, ja to cytuję za numerem TBIU o broniach III Rzeszy odwetowych i tam było pisane, że wersje były dwie tego bojowe, tego Reisenberga. I jedna była morska, a druga była lądowa. Rozróżnić je można było tym, że ta morska właśnie miała taki dzióbek tępy jak tutaj, co według opisu sugeruje, że jego ładunkiem bombowym była rakietotorpeda, ta, którą można obejrzeć aktualnie w Muzeum w Gdyni, w Muzeum Marynarki, że pilot miał uderzyć przed statkiem, gdzieś tam w odległości jakiejś określonej, przed statkiem i ta torpeda uwolniona po prostu z kadłuba miała się odpalić, podpłynąć pod statek i zdetonować pod nim. A wersja z takim dzióbkiem jak V1 klasycznym, ale bez śmigiełka, miała być to wersja po prostu lądowa i tam głowica bojowa była taka sama jak V1. Ile w tym prawdy, nie wiem. Mówię, cytuję to za TBU, który no w zasadzie powinien być dość rzetelnym źródłem informacji, ale no mówię, nigdzie tego nie zweryfikowałem, nie mogłem znaleźć takich informacji, więc zakładam po prostu, że wszystkie Riesenbergi miały po prostu głowicę bojową tak samo jak V1. A te dzióbki się różniły może zapalnikami albo czymś. W każdym razie tutaj pod tym dzióbkiem ukryty jest jakiś zestaw czujników. Ja to przykleiłem tylko tak na patafix, żeby ściągać, bo do wersji transportowej można w tym modelu założyć do transportowania dzióbek transportowy. Taki metalowy, jak na zdjęciach jest. W modelu także jest ten dzióbek, tylko nie wiem, gdzieś go zaprzedałem. O, proszę bardzo, jest też dzióbek jak w V1, także można sobie to, jakby ktoś do wyboru, można sobie zamontować każden z nich. Nie wiem, czy się kolorami wstrzeliłem, oczywiście nie, ale jakoś tak. Także model oferuje wszystkie trzy dzióbki. Model także oferuje możliwość złożenia skrzydeł, tak jak to zobaczycie na końcu, wrzucę oczywiście galerię zdjęć. Aczkolwiek demontowanie i montowanie to przez cały czas jest dosyć uciążliwe i bardziej się szkodzi modelowi niż to warte. Ale do zestawu dołączone są też, już odłożyłem, takie uchwyty, które się montuje tutaj i się skrzydło wkłada, tak jak to było w oryginale. Także tak, model, co do modelu, tak jak mówiłem, jest to model Special Hobby w skali 32. O, tu są te uchwyciki, proszę bardzo, montuje się to tutaj, bach, na takich taśmach specjalnych i można te skrzydła po prostu sobie zawiesić, takie po prostu wieszaczki, nie? Jakoś tak. Model czeskiej firmy Special Hobby, oni także wydali w tej samej skali V1. To są te same wypraski, różnice się oczywiście kadłubem i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest to samo. I później to przepakowywuje jeszcze Revell, wypuszczając swoje modele w tej skali, czyli taniej Wam wyjdzie kupić sobie Special Hobby niż Revella, ale to już wasza jest decyzja. Także tak, także to tyle, jeśli chodzi o prezentację taką ogólną tego modelu. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Nie, chyba nic. Więc ja Was tak szybciutko zaproszę tutaj bliżej i jeszcze opowiem, co mi się udało, co mi się nie udało, co uważać, a co jest świetne. Także chodźcie tutaj do mnie i zaraz Wam wszystko opowiem. Dobrze, mam nadzieję, że odległość jest taka, że GoPro mi w końcu wyostrzy i w końcu jakiś mój film z prezentacji będzie w miarę ostry. Także przepraszam Was, a ja to muszę jakoś tak odsuwać, żeby... On ma dosyć takie krótkie, krótkie ognisko. Ale nic, proszę Państwa, model nie jest wykonany w żadnym z malowań z pudełka. To jest jeden z pierwszych modeli, w których ja zrobiłem naprawdę, naprawdę bardzo duży research. Powiem Wam szczerze, ten dzióbek mi się nie podoba, więc zmienimy go szybciutko na tą kopułę taką, która była przeważnie w samolotach na zdjęciach.
O, ja to mam na Patafix montowany, także to co można przekładać. I tak, wykonałem to na podstawie malowania opracowanego na podstawie filmu amerykańskiego z jednej z fabryk, gdzie te samoloty były składane. I tam jest parę tych egzemplarzy po prostu sobie stoi w różnych etapach montażu i one właśnie tak mają pomalowane swoje kadłuby, mniej więcej. Starałem się to odtworzyć. Jeszcze jest taki rysunek, który pokazuje właśnie jak te schemat malowania. I tutaj chciałem zaznaczyć właśnie, że ta głowica to jest dołożona po prostu, czyli część bojowa z głowicą bojową dołożona jest z V1, więc ona była gdzieś montowana gdzieś indziej, dlatego ma inny kolor. Tu użyłem do malowania, jak mówiłem, zestawu Real Color od AK. Kolor, który użyłem pod spodem, czyli to jest RLM 76 wersja 2, czyli ten niebieski, który tu widzicie pewnie w odbiciu. A nie będę tego przekładał, bo tu skrzydła też są tylko wsadzone na... nie są przyklejone w zasadzie. Także nie będę go brał do ręki, nie będę go obracał. Natomiast ten zielony kolor to jest RLM, to jest taka ciekawa, ciekawa sprawa, bo to jest RLM 81 i według opisu czasami określany jako 83, błędnie, także nie wiadomo, czy to jest 81, 83, bo już sam zgłupiałem. W każdym razie powiem Wam szczerze, pierwszy raz używałem farb AK Real Color na tak szeroką skalę i powiem Wam, że naprawdę fajnie. Bardzo fajne kolory, bardzo fajne farby, celulozowe oczywiście, lakiery, ale niesamowity połysk robią. Naprawdę model jest tak się błyszczał, że musiałem go trzema warstwami matu później pokryć. Matu, chciałem satynę. On i tak jest taki lekko, lekko błyszczący. Także myślę, że raczej taki efekt chciałem zostawić. Także dla mnie jest ok. Dla mnie jest w porządku. Sam model składa się dobrze, tak jak to mówiłem w poprzednim filmie, tam zrobiłem baboka, ale to raczej z mojej winy. Maski, jak widzicie, wykonałem sam, ale wszystko tu jest na tyle duża szyba, że to sobie można sobie fajnie z tym poradzić. Trzeba podorabiać takie rzeczy, właśnie tam jest przepływomierz drutowy, tutaj są cięgna sterów, to wszystko trzeba podorabiać we własnym zakresie, jeśli chce się to mieć ogólnie na modelu. Dziwi to, że na przykład nie wykonano tych elementów z blaszek, jak skoro blaszka jest dodana do zestawu, na której są tam pasy, jakieś elementy w środku. Także no, czemu nie dorobiono takich cięgien? Po prostu tego nie wiem, no ale trudno, to już pytanie nie do mnie. Oczywiście w zestawie jest też wózek transportowy. Całość po prostu prezentuje się, myślę, że dość fajnie. Naprawdę ten model mi się podobał. Aczkolwiek jedno zastrzeżenie, które mam i to naprawdę mam do kalkomanii. Kalkomanie są wydrukowane bardzo pięknie, ale są wydrukowane na bardzo takich, bardzo delikatnej, cienkiej folii transportowej.
I naprawdę bardzo to było trudne, żeby te napisy eksploatacyjne przykleić, gdyż ponieważ w momencie ściągania z papieru one się od razu zawijały, mimo tam płynów, zmiękczaczy i... Przepraszam, ale jakieś problemy z kamerą, niestety nie wiem, o co tu chodzi. Także jeszcze raz o tych kalkach. Jak nałożycie, po prostu to już zostawcie, bo każdy ruch może je uszkodzić. A ogólnie nie wiem, kto jest producentem tych kalek, bo robiłem Special Hobby tylko raz przedtem, to była 109 i tam były kalki od Edwarda. Tutaj nie wiem, kto jest producentem. Kartonik już wyrzuciłem, także nie mam pojęcia. Także powiem Wam naprawdę, model bardzo fajny, bardzo ciekawy, temat zawiły i troszeczkę trudny, ale no historia, tak? Jeśli odtwarzamy historię, to nie ma co się po prostu martwić. Takie rzeczy były i o tym pamiętać też można. Także myślę, że tutaj model mi wyszedł fajnie. Zabawa była, dużo researchu, naprawdę podobało mi się to grzebanie w historii, także moja wycieczka do Peenemünde w sierpniu naprawdę <laughs> zaowocowała bardzo fajnie. Ja się cieszę, że ten model zrobiłem i co? I mam nadzieję, że jego odbiorca również się będzie cieszył, bo już jako, że wypuszczamy okazy, także już ten model jest przeznaczony dla swojego tam odbiorcy. Także to chyba tyle. Zatem nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu podziękować Wam za ten czas, który spędziliście ze mną, kiedy ja robiłem ten model. Naprawdę dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się podobało i mam nadzieję, że będziemy kontynuować tą akcję i sklejać dalej razem, bo jak pamiętacie, następne po nim to ZTS-80. Także od jutra przypuszczalnie, jeśli oczywiście dam radę się zjawić w benczy, robimy, zaczynamy łosie. No więc co? Teraz jak to nagrywam, już emitowany jest kolejny odcinek prosto z pudła, długo wyczekiwany, bo długo nie mieliśmy jak nagrać, także jeśli jeszcze nie oglądaliście, to zapraszam ogromnie. I co? Oczywiście pamiętajcie o moim Buy Coffee. Buy Coffee, Teo, Kitmodeler, mała, średnia lub duża kawa jak najbardziej mnie cieszy. Także dziękuję wszystkim, którzy do tej pory zdecydowali się na takie wsparcie. I co? I w zasadzie z mojej strony to wszystko. Także nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć, jak zawsze. Malujcie, sklejajcie, wycinajcie i bawcie się przy tym najlepiej jak się da, bo to jest w tym wszystkim najważniejsze. Także dziękuję i na razie. Kitmodeler. Do następnego. Cześć.